Halo? Witam. Jestem Marcisław, wy jesteście wy? A oto są Koszmary z Głębin trzy. Skończyliśmy ostatnio grę główną, ale jak to w każdej praktycznie grze artifex mundi jest jeszcze historia dodatkowa, skradziony skarb. I nie mam... A nie, dobra. Właśnie sobie przypomniałem końcówkę gry i to, że po napisach się obudziła córka Jonesa. Na zaawansowanym to nie ma żadnej różnicy.
After Davy Jones had gone, O'Malley found us on the shore.
On też powinien zniknąć.
He thanked me for canceling the pacts, but said that the reviving potion does not grant eternal life. He has lived long enough, though. It was time to say goodbye.
Wszyscy inni poznikali. A dobra, on wypił
Before he left, he asked us to take care of Davy's daughter.
jako jedyny.
He was sure that after she forgave her father, she must have woken up.
Obrzydliwy model włosów.
Because the empire of Davy Jones was falling apart before our very eyes. After a long and arduous walk, we finally managed to get near the ice house.
That's the garden entrance. We can get to Davy Jones' daughter through the garden.
Ta skała się trzyma na lianach. Okej. O, a kto, ktoś tu kuszę zostawił. I kawał rozżarzonego konara. Ktoś wiedział, jak sprawić, żeby konar zapłonął, co nie? No dobra, już nie będę. Pióra. Co my chcemy stworzyć? To jeden z tych kamieni, z których robiono kiedyś groty strzał. Co? Dobra, ja się nie znam, nie jestem kustoszem muzeum. Chwila. Czyli mamy tutaj stworzyć strzały? A. Pięknie zdobiona kusza, niestety bez strzały. A to? To wygląda na promień strzały. Szkoda, że grot i lotki gdzieś zginęły. Mogę w takim razie przynieść tutaj pióra? Mogę. Muszę tylko jakoś kamień zdobyć. Dobra, wejdźmy do pieczary. Mogę się cofnąć? Mogę. I jest tutaj to cud, że udało nam się dotrzeć w okolice chłodni. Mhm. Nic tu więcej nie ma. No w sumie. Że w ogóle można było się odwrócić. To jest coś.
Żadnego gadającego szkieleta już nie znajdziemy, bo wszystkie poznikały. To co najwyżej mogą być zwykłe szkielety. Pokrywa. Nie chce się ruszyć ani o centymetr. Muszę ją czymś podważyć. Konarem. Pieniądz! O panie, to ty na mnie spojrzałeś, ile pieniędzy. Nawet kilka. Ćma. Żuk. A to ta główka tego, Deroka. Identyczna jak w poprzedniej części. Szukałem żuka. A potem przestałem. Dobra, czego innego, bo go nie widzę. Kubek. Niech będzie, że to był kubek. Chodak. To była drewniana stopa. A gdzie jest chodak? O, tam był. Rzemyk. Tu gdzieś chyba leżało coś takiego, co nie? Nie widzę. A, tu jest zwitek. Czosnek. A czosnek był tu. Podkowa. Jeszcze nie widziałem. A, tu leży. Szkatułka, tu jest. Sprzączka. To nie jest sprzączka. Sprzączka jest... Też nie. Taka odpaska. Co to właściwie mam? A, kawałek listu. Sprzączka. No to dalej. Szkielet ryby tu jest namalowany. Czyli zostaje nam sprzączka, żuk i list. Jest to list, czyli sprzączka i żuk. A jest żuk. To zostaje już tylko sprzączka, tutaj na ręce leży. I mamy rzemyk. Po co nam on? Tu brakuje jakichś guzików, mamy kamień. Z guzików urządzenie nie zadziała.
A może jest dotykowe, co nie? Okej, kamyk mogę oklikać. To tak się ładnie groty robi o coś takiego. Teraz go tylko przywiązać rzemykiem. O. I mamy kuszę. Będziemy celować w te rany. Ja już bym wolał jakiegoś kija znaleźć i to spróbować trzepnąć. Tutaj mamy przynieść guziki, ale to dopiero w przyszłości. Teraz mamy iść dalej.
That's the garden entrance. We can get to Davy Jones' daughter through the garden.
Swoją drogą, ona powinna być już dawno martwa razem z całą resztą, bo ona też tutaj nie była jakoś... Nie, nie mam pojęcia, dlaczego ona jest żywa. O, a co tutaj wchodzi? Złota głowa gargulca. Nie? Spodziewałem się, że wejdzie. Lina nadal, nadal jest przywiązana do konaru. Nie możemy jej odwiązać? Tutaj nie wchodzi? A, tutaj wchodzi. Co to jest? Davy ma wiele tajemnic. Właściwie od, właśnie odkryłem sekretne przejście między ogrodem i miasteczkiem. Jestem jego prawnikiem, a nigdy o nim nie słyszałem. Ja nie słyszałem o tym prawniku, znaczy słyszałem o prawniku, ale nie widziałem go. Ani razu. Co to jest? Złożyło się. A jest to hak. Aj, te odłamki szkła są bardzo ostre. Mam je powyciągać hakiem? Nie. Łodyga tego liścia jest łykowata, więc ciężko ją złamać. To mgła czy dym? Cokolwiek to jest, jest bardzo gęste. O, tutaj kawałek szmaty. Mam przynieść ostrza do tego toporu, żeby się drzwi rozłożyły. Chyba. Tutaj wracam w tę stronę, a więc tędy idziemy. A nie idziemy, bo może dałoby się zahaczyć linę o tę balustradę. Ha. Może. Po co mi ta szmata? A, dobra. Prowizoryczny sztylet. Gałąź. Po co mi ona?
Mamy liść palmowy. Odciąć tą linę. Lepiej byłoby gdzieś tutaj odciąć, a nie tutaj. Można by wte-, wtedy całą resztę tej liny zabrać. Całą linę ciężko będzie zaczepić o balustradę właśnie, dlatego mamy hak. Rzucamy. No. Prowizorka, ale jest.
Good that you're here.
Wychodzę. Czemu wychodzę? Bo sobie przypomniałem, że tutaj jest yy, mgła bądź dym, a my mamy liść, którym możemy ją rozwiać. A co tu się ruszyło? Więc uwaga po kolei. O, mamy złożyć jakiś cosiek. Jakąś tarczę. Oj, nie fajnie. Ale wielka kropla rosy. Jak, jak jakiś slime. O, runa. Ciekawe, co tu robi na Karaibach. Może ją namalował sam Leif Erikson. Albo i nie. Okej, ostatni kawałek. I teraz jak widziałem tego pająka po drugiej stronie, to boję się tam spojrzeć. O, nie topesz. Gdzie ta część jest? Ej, a może to są części tego, topo- tego topora? To by nawet miało trochę sensu. A żeż kurde, gdzie to? Nie widzę. Ja może jednak potrzebuję pomocy. A. A to guzik jest. Przyciski fontanny. Brakuje nam jeszcze jednego. Chyba tutaj zrobiłem wszystko. Mamy mapę, mamy mapę, która się sama kreśli najwyraźniej. No więc...
The girl is very weak. I can help her, but I need a healing water found beneath the Tower of Pacts.
O. No to mamy wszystkie guziki.
Oh, poor girl. I hope she'll be all right. Mom, I'll stay here and take care of her, okay? I hope she'll be fine.
Więcej od ciebie nie oczekuję. Okej, Fontanana. Tam się chyba znowu można pobawić. Okej, radiestezja. Ko- kopidołkezja. Murarstwezja. I Minecraft. O shit. Jak ja dawno w takiego... Dobra, nie, wcale nie aż tak dawno. W takiego hydraulika to grałem niedawno. Dobra, to wcale nie jest aż tak niedawno, w Bioshocku pierwszym. Ja bez kacowego piwka to normalnie bym dupy też nie ruszył. Jak to mówi pan Janusz po kichnięciu, to nie na wodę. Co ja właściwie teraz składam? Kolejną główkę? Chyba tak, widzę rogi. Teraz ma sens, dlaczego jeden z tych paluchów szkieleciej łapy był taki ogromny. To wcale nie był paluch. Czego mi brakuje? Takich trzech części. Tu jest jedna. Hmm. Jeszcze dwie. To nie jest... Nie, to nie jest część. A to jest część. Było oko, ale nie jego oko. I ostatni kawałek.
Pewnie między liściami gdzieś leży. Albo i nie. Jednak chyba nie leżał między liśćmi. Chociaż... Hm. Mam nadzieję, że nie robię tego drugi raz w tym samym miejscu, ale potrzebuję pomocy. O jest, tam leżało. Nawet nie wyglądało podobnie kolorystycznie, jest głowa byka. Dobrze, że przynajmniej kielich jest już na swoim miejscu. O. Jest nawet napełniony. Okay, więc głowa byka wchodzi na swoje miejsce. Jest połowa toporu. Albo labrysu. Najwyraźniej toporu.
Where did they go?
Ale nie mogli poczekać na mnie. Nie no, no po, po co? Pochodnia jest zupełnie zniszczona i nieruszalna. Nie, na pewno nie wyszli tymi drzwiami. Niby jak? Zablokowały się po tym, jak wyszły?
Quick! We don't have much time.
Najwyraźniej.
The girl is not well. She needs proper help. We need to take her out of this island. Have you got the healing water? Give it to me, then.
Proszę bardzo. Masz łyczuś. Ej, to nie jest woda.
No!
I never signed any pact with Davy Jones.
Sypnęła jej w oczy wasabi.
I just waited here for a chance to get his powers. Imagine the power over life and death. Now, those powers have passed on to his daughter. Once I get her off this island, I'll be able to strip her of him.
Potężnie naciągane, ale nie mogę nie przyznać tego, że z postarankiem zrobili ten chapter. Jak dotąd jeszcze chyba nie było chapteru, którym...
I hope Corey's all right. I need to get to town.
Jak dotąd chyba jeszcze nie było misji pobocznej historii, która miałaby taką jakość. Na przykład własnego vilana, na przykład cutscenki własne. Takie prawdziwe, a nie tylko gadanie z N P C-ami. Okej, naprawić ostatnią główkę. Jest i drugi labrys. A o to chodziło, o to przejście. Laleczka voodoo tutaj leży. Czy wśród rzeczy do zebrania jest pająk? Nie? Szkoda. Zniknąłby z ekranu, by mnie nie wkurzał. Eee, płyta kodeksu tu jest. A nawet ciekawe, że leżą tutaj rzeczy, które zbieraliśmy w podstawowej wersji gry. Czemu ta patelnia była... Dobra, już nie będę robił tego żartu z ośmiokątną patelnią. Zwłaszcza, że ta była sześciokątna. Co ja w ogóle trzymam? A, fragment lustra. Lusterko. Rękawiczki tu leżą. Fryndzel. Dlaczego nos mnie aż tak swędzi? Parasol. Ale miał wielki ten chwytajnik. Grzyb. Gdzie on może być? Tu? Nie. To jest grzyb? To jest grzyb. Kruk. Nie widzę żadnego. Namalowany gdzieś? To jest sowa. To jest żaba. Okej, zaraz w takim razie do niego dojdziemy. Tymczasem kosz. Albo obraz. Nie, zamek chłodni. Tu jest obraz. To był kruk. Nawet nie mam pojęcia, co to było. Jest tu jeszcze coś interaktywnego? Jest. A to jest obraz. I kosz. Myślałem, że to było gniazdo, ale okej. I mamy patelnię sześciokątną do robienia sześciokątnych naleśników. A więc otwórzmy sobie przejście. O, ależ kurde.
O, to za pierwszym razem wyjdzie. <laughs> Nie dadzą się nacieszyć. Hmm, przyjemne nawet. Nie aż takie trudne, ale i nie za łatwe, co by nawet jakieś wyzwanie było. Intelektualne dla, wiecie, tak osoby mało rozgarniętej. I jest korytarz, ale w korytarz to my wejdziemy w kolejnym odcinku, gdyż ten jest wystarczająco długi. No bo jest. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie like, jeżeli tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kochani dzieci Boże. Kurde, wiedźma była zła. Kto by się spodziewał? Siema.